W oparach protestów i skandali wszyscy fani Madonny czekają na jeden, jedyny wielki koncert gwiazdy, który za chwilę ma się odbyć na lotnisku Okęcie, na którym właśnie jestem. Wiedzą Państwo, gdzie ma odbyć ten koncert Madonny tutaj?
Tu nie, na Bemowie.
Na Bemowie.
Przecież na lotnisku.
Gdzie na lotnisku?
Na lotnisku, ale Bemowo, proszę pana.
No ale...
To jest jak na Żolibórz, nie?
A to nie jest to samo? Bo to porty te dwa są...
Nie, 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 to jest
A to jest w drugim kierunku w ogóle.
w drugim kierunku. To nie tu.
Od centrum.
Co my zrobimy? Bo jest taka sytuacja, że ja pomyliłem lotniska, mieliśmy na Bemowie Madonnę kręcić.
Po Madonnę.
Tak, i bo ja myślałem, że są dwa terminale tutaj i ja myślałem, że jeden właśnie to chodziło, że tutaj jest zamknięty i Madonny. I my musimy mieć za godzinę materiał, czy by dało radę...
Naściemniać?
Tak. Hello.
Hello.
We are here... Po polsku najpierw powiem. Jesteśmy teraz na koncercie właśnie Madonny. Tutaj pan czeka właśnie na Madonnę. Zaraz ma się rozpocząć koncert. Czy jest pan podekscytowany? Może...
I'm very excited. I'm dying for her, really.
No ale przecież to nielogicznie wygląda. Ja mam polski akcent, jestem z walizkami, więc...
Ale to jest na Zoomie to jest takim zrobione, więc będzie widać.
Aha.
Dobra, to powiedz, że czekasz po prostu od 2 dni, okej? Właśnie jesteśmy z Pawłem. Pawle, czekasz tu już od 2 dni na Madonnę. Czemu aż tyle walizek wziąłeś?
Nastawiamy się na wielką imprezę, na wielki show i no trzeba być przygotowaną na każdą okoliczność, prawda?
Tak, i czy liczysz, że Madonna zaśpiewa coś specjalnie dla ciebie?
Akurat specjalnie dla mnie to może nie, ale dla całej rzeszy fanów na pewno przygotuję coś specjalnego i kontrowersyjnego, jak na Madonnę przystało.
A czy bilety właśnie drogie są w porównaniu do takiej gwiazdy, czy nie?
Pewnie tak.
A ile daliście, jeżeli można wiedzieć?
Za bilety tu do Polski.
Nie, nie, na koncert.
Ale myśmy nie byli na koncercie.
No przecież panowie są na koncercie teraz.
No teraz tak, <laughs> ale jesteśmy w Polsce na koncercie, nie?
Tak, i właśnie i tu w Polsce, czy są drogie i ile kosztują, jeżeli można wiedzieć?
Nie pamiętam, bo myśmy przez internet...
Jako VIPowie.
No i przez internet żeśmy to załatwiali, także nasz ten znajomy to pomógł.
A przynajmniej, a czy mógłby pan powiedzieć, że 150, bo takie, że drogie.
Dobra.
Właśnie, ile kosztuje bilet na koncert u Madonny?
Półtorej stówki.
Półtorej stówki, no nieźle, no nieźle. A czy chciałby pan polizać pachę Madonny?
Not really.
Ale czy mógłbym tak zrobić, że zaraz pan wejdzie na halę do Madonny, dobra?
Do kogo?
Okay, so go for concert. I niech pan pójdzie teraz na koncert.
Yeah. Where is it?
Okay, there, you know, there, there.
Where is the concert, by the way? Oh, I'm too drunk to find the venue.
Yeah, I know, yeah.
Yeah, okay. Great.
<laughs> Have fun, have fun, man.
Madonna, woo!
Okay. A jak uważasz, czy Lech Wałęsa, który dzisiaj tutaj jest ze strajkującymi, czy dobrze w ogóle wypada takiej osobie jak on strajkować razem z innymi?
Znaczy chodzi o święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, tak?
Tak, i tutaj właśnie Lech Wałęsa widzimy, tam stoi na hali.
Oh, hello!
Czy Lech Wałęsa powinien brać udział w takich...
Oczywiście, zawsze. No Leszek to jest zajebisty człowiek.
Tu tak w tle już, że już tam Madonna odjeżdża z limuzyną.
Where is Madonna?
Właśnie limuzyną odjechała. Pani powie, że limuzyną odjechała. Tylko jakby pan mógł najpierw troszeczkę przebiec, żeby było tak, że pan już jest zdychany po koncercie.
Okay.
Pan tak.
Wow, yeah, it was a great concert, and I'm fucking sweaty. Can you see it?
Yeah, I feel it.
And really, especially when she played the tracks from the Ray of Light, and I was amazed. And by the way, I've seen some bastards around and they were protesting Madonna, and I didn't like it. And I don't know why. I mean, she doesn't have to be Catholic or anything. And I really liked it, and it was a great gig.
I uważa pan, czy koncert będzie sukcesem?
Nie.